Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę wam trzy postacie, do których naprawdę trzeba mieć dużego skilla w Brawl Stars oczywiście. Do tego będzie podłożony gameplay i jakby mój komentarz, wytłumaczenie, dlaczego skill jest potrzebny. Są mniej skillowe postacie, jak na przykład Bull na Showdownie, bardzo łatwo jest tam wbijać pucharki, czy Shelly na Gemgrabie, czy na przykład El Primo, bo on ma dużo H P. Ale niektóre postacie naprawdę wymagają umiejętności podczas walki manualnej, bądź po prostu myślenia podczas gry, bardziej intensywnego oczywiście. No i za chwilę zaczniemy, ale na początku w opisie zostawię wam taki fajny link, gdzie możecie kliknąć i na YouTubie ostatnio została utworzona, nie wiem czy ostatnio, ale po prostu ja to odkryłem, funkcja taka, że możemy sobie utworzyć grupę. Ja taką grupę utworzyłem dla widzów, gdzie wy możecie pisać po prostu na czacie, jak na Messengerze, na Facebooku. Możecie właśnie zadawać mi pytania, ja odpowiadam. Jest to grupa dla moich widzów, także możecie tam wbijać. Ja oczywiście nie jestem cały czas aktywny, ale powiadomienia, powiadomienia mi przychodzą na żywo, więc czasami po prostu wchodzę, odpisuję na te pytania, które są ostatnio, więc tak możemy się po prostu lepiej skontaktować. Zapraszam do oceny tego filmu i jeżeli się ze mną zgadzacie, bądź macie jakieś inne pomysły, oczywiście piszcie w komentarzach, od tego przecież one są. A my lecimy do pierwszej postaci, którą jest Dynamike, czyli postać, którą odblokowujemy po wbiciu dwóch tysięcy pucharków. Dużo osób się pyta, skąd ja mam, a jeszcze nie mam dwóch tysięcy. No jestem jeszcze słaby w tą grę, raczej początkujący, uczę się, no a konto założyłem, bo w dwa tysiące siedemnastym roku Dynamike wtedy po prostu wypadał ze skrzynek i wtedy go odblokowałem, dlatego mam go wcześniej. No wiadomo, Supercell nie byłby taki, żeby te postacie wszystkim graczom usuwał. Więc dlaczego on jest taki skillowy? Kiedyś, znaczy niedługo pojawi się odcinek porównanie Barleya z Dynamike'iem, bo to są naprawdę dwie podobne postaci, ale dużo się jednak różnią. Po pierwsze, autoatak w, u wielu postaci bardzo fajnie wychodzi, e, automatycznie namierza przeciwników, bądź skrzynki na showdownie, czy safe, czy działka, na przykład Penny czy Jessie, e, a Dynamike, e, a kiedy Dynamike rzuca dynamitem, on nie wybucha od razu, tylko po jakimś tam czasie. Dlatego autoatak nie zawsze wychodzi jak na przykład u Bulla, kiedy podejdziemy pod, y, pod przeciwnika, znajdziemy go w krzakach i po prostu klikniemy trzy razy, Bull wtedy zadaje masakryczny damage i zazwyczaj zabija y, takiego brawlera. Bardziej opłaca się właśnie wyćwiczyć sobie strzelanie manualne w Dynamike'u, e, aby trafić w odpowiednio w poruszającego się przeciwnika. Wiadomo, że najlepiej jak te dynamity wybuchną dwa na raz pod, pod tą postacią, którą atakujemy, bo jeden zadaje tylko um, połowę damage'a, który możemy uzyskać. Więc trzeba celować w, na przykład w poruszającą się postać przed nią, bądź jeżeli ktoś nas goni, to rzucać przed siebie, żeby te dynamity wybuchały właśnie w przeciwnika. Zostawiam wam, was z gameplayem. Jeżeli coś nie dopowiedziałem, to oczywiście zapraszam do komentarzy. No i Dynamike też nie ma dużo H P, on bardzo szybko się, bardzo to H P mu szybko spada oczywiście, nie możemy blisko podchodzić, trzeba walczyć na dystans. Jego wielką umiejętnością jest to, że rzuca przez wszystkie przeszkody, na przykład jak mur, co nie wszystkie postaci potrafią. No i tyle. Gameplay teraz i potem przechodzimy do kolejnej postaci. Okej, jeżeli ja tłumaczę, że dana postać jest skillowa, nie znaczy, że ja mam skilla i potrafię nią grać, dlatego te gameplay, dlatego te gameplaye nie są z najwyższej półki, ale możemy już przejść spokojnie do drugiej postaci, którą ostatnio wydropiłem na openingu, jest to Mortis. On ma bardzo mały range i szybkie poruszanie, dlatego czasami ciężko jest go ogarnąć, może to utrudnić grę, e, więc tak, najlepiej ćwiczyć nim na... Na pewno nie nadaje się na showdowna, bo on też nie ma dużo H P jak El Primo czy, czy Frank. Trzeba grać nim sprytnie i przede wszystkim ostrożnie, bo jeżeli za bardzo zapędzimy się w przeciwników tymi szybkimi autoatakami, no to po prostu zginiemy szybko, co może nam przynieść dużo szkód, kiedy na przykład gramy na gemgrabie i mamy już kilka gemów. Przede wszystkim jego szybkie poruszanie przydaje się przy właśnie zdobywaniu gemów. Jesteśmy wtedy szybciej od przeciwników na środku mapy i podnosimy te, dwie, te dwa pierwsze, które są na środku. Mortisem najlepiej ukrywać się, bo wiadomo, z dystansu nie zaatakujemy przeciwnika i atakować z zaskoczenia. Wtedy on może być naprawdę zabójczy. No i on podczas swojego ataku, co chyba żadna inna postać tego nie robi, wykonuje ruch razem z tym atakiem. No i to trzeba razem zgrać tak, aby po prostu podczas ataku nie wpaść w jakąś nieprzyjemną pułapkę. To naprawdę już potrafią gracze z najwyższej półki, bo bardzo ciężko się gra Mortisem. Ja cały czas się uczę i wychodzi mi to fatalnie. Mam nadzieję, że kiedyś się nauczę i nagram dla was poradnik o tej postaci. Dlatego zapraszam teraz do gameplayu.
No i tak to właśnie wygląda. Przechodzimy teraz do trzeciej postaci, jaką jest Colt. Tutaj można też doliczyć Rykoszeta e, bądź Penny, ale spokojnie, może to później, bo nikt nie powiedział, że będzie tylko jeden odcinek. No jeżeli wam się spodoba, to będzie ich więcej. No właśnie, trzecia postać to jest ten niby James Bond, więc jego strumień uderzeń może ranić jednego przeciwnika. Mówimy o podstawowym ataku, bo wiadomo, że ult leci, rozwala ściany, może ranić nawet dziesięciu przeciwników, jeżeli staną w rzędzie. Trzeba idealnie tajmować, aby trafić wszystkimi strzałami w, jednego, w jedną postać, bo, bo jeżeli się poruszamy, to może być bardzo niecelne. Więc jeżeli mamy słup tych jego strzał, no to on jest bardzo wąski, no i naprawdę trzeba bardzo dobrze strzelać przed postacią, która idzie na nas albo gdzieś w bok, w prawo czy w lewo, aby wszystkie jego y, kule trafiły w przeciwnika. No i najważniejsze, jak najrzadziej uży- używać tego auto y, ulta, w sensie nie naciskać po prostu cały czas autoataku, bo możemy nie zauważyć, to akurat jest do wszystkich postaci, kiedy załączy nam się właśnie nasza umiejętność specjalna. Wtedy możemy wystrzelać ją po prostu w powietrze i nikomu ona nic nie zrobi. Taką, takiego ulta oczywiście możemy wykorzystać na później, nie trzeba go e, aktywować wtedy, kiedy jest on już dostępny. Pamiętajmy, że on zadaje bardzo duży damage, więc zostawmy go na odpowiednią chwilę. No i to na tyle. Zostawiam was z małym gameplayem Coltem. On też ma mało H P, dlatego najlepiej walczyć nim naprawdę z dalekiego dystansu i wykorzystać tego jego długiego range'a, długi zasięg. No, tutaj macie gameplay, a ja się z wami żegnam. Trzymajcie się do następnego odcinka i cześć.